W wykładzie tym chciałbym rozpocząć dyskusję oscylatora harmonicznego. Jest to bardzo ważne zagadnienie pojawiające się w nauce i technice i chciałbym to zrobić porządnie. Sytuacja jest następująca. Mamy tutaj ścianę. Mamy ścianę. Tutaj mamy na przykład oś X. Tutaj załóżmy, że jest 0 osi X. No i mamy teraz sprężynę. Mamy sprężynkę i mamy ciało o masie M. Tutaj mamy sytuację, gdy sprężyna nie jest ani rozciągnięta, ani ściśnięta. Jest to taki stan naturalny. Ciało jest w punkcie 0. Teraz jeśli rozciągniemy sprężynę, no to wiemy wszyscy, że pojawi się siła w tym kierunku. Jeśli ściśniemy sprężynę, no to wtedy pojawi się siła w tym kierunku. No ja już wcześniej przedstawiłem, jakim prawem rządzi się sprężyna i przedstawiłem, mam prawo Hooke'a. Prawo Hooke'a mówi, że siła, jaka działa, to jest minus k razy x i razy wektor bazowy x. Wektor bazowy x to jest wektor w tym kierunku i o długości 1. Czyli tak, jeżeli x jest większe od 0, no to siła jest skierowana w lewo. Jeśli x jest mniejsze od 0, no to siła jest skierowana w prawo. K jest to współczynnik sprężystości. On mówi, jak silna jest sprężyna. Jeśli K jest bardzo duże, no to siła jest bardzo duża. Jeśli K jest malutkie, no to siła też jest malutka. No to i kilka wykładów temu policzyłem energię potencjalną. Wyliczyliśmy pracę, jaką wykonuje sprężyna oraz wyliczyliśmy sobie energię potencjalną. W tym wykładzie chciałbym w pełni rozwiązać ruch dla tego systemu. No to zapiszmy sobie teraz prawo Newtona. Prawo Newtona, drugie prawo Newtona mówi, że masa razy przyspieszenie to jest siła. Masa to jest masa naszego ciała na sprężynie. To jest siła. Już wiemy, jaka jest siła. Teraz, co to jest przyspieszenie? Przyspieszenie możemy sobie zawsze zapisać, że to jest d kwadrat r po dt kwadrat, czyli to jest druga pochodna położenia, a to jest d kwadrat x po dt kwadrat razy x dodać d kwadrat y po dt kwadrat y dodać d druga pochodna z po t razy z. Ale w tym problemie zakładamy, że ruch jest tylko i wyłącznie w jednym wymiarze. Czyli tego członu nie mamy, tego członu nie mamy i mamy tylko drugą pochodną x po czasie. Czyli w tym problemie, który tutaj rozpatrujemy, mamy, że przyspieszenie to jest d kwadrat x Po dt kwadrat razy x. I wektor bazowy x. No to teraz możemy zapisać sobie nasze równanie ruchu. Nasze równanie ruchu wygląda teraz następująco. Masa razy przyspieszenie d kwadrat x po dt kwadrat razy nasz wektor bazowy równa się siła. Siłę znamy, ona jest dokładnie kx razy wektor x. Teraz widzimy Państwo, że po obu stronach mamy ten sam wektor jednostkowy x i go możemy usunąć, bo jeśli wektory są takie same, to i składowe tych wektorów są takie same. Czyli możemy sobie zapisać teraz m d kwadrat x po dt kwadrat równa się minus kx. To jest to samo co u góry, tylko pomijamy nasze wektory bazowe. Bo jeśli zachodzi powyższa równość, to i musi zajść ta równość, którą żeśmy właśnie teraz napisali. Podzielmy teraz przez m i dostajemy następujące równanie. Mamy d kwadrat x podzielone przez d do kwadratu równa się minus k podzielone nad m x. I to jest, proszę Państwa, równanie oscylatora harmonicznego. Druga pochodna x po czasie równa się minus k podzielone przez m razy x. Jest to równanie, to jest tak zwane równanie różniczkowe, ponieważ pojawiają się pochodne. Jak powiedziałem, jest to równanie, które pojawia się bardzo często w nauce i technice. Dlaczego? No bo jak spojrzą Państwo na ten rysunek, no to jest oczywiste, że tu mamy do czynienia z drganiami. Te ciało będzie drgać lewo, prawo, lewo, prawo. No i drgania pojawiają się wszędzie. Nie wiem, wieżowiec na wietrze drga, most na wietrze drga, samochód na wybojach drga. W zasadzie wszystko drga. I bardzo wiele problemów fizycznych sprowadza się dokładnie do tego równania, które mamy tutaj zapisane. Może tu jeszcze powiem, napiszę eksplicytę, oczywiście x zależy od czasu. X oczywiście zależy od czasu. Czyli jaki jest nasz cel? Celem naszym jest rozwiązanie tego równania różniczkowego. Czyli szukamy takiej funkcji x od t, że jak policzymy drugą pochodną tej funkcji, którą znajdziemy po dt kwadrat, to ma się okazać, że to będzie równe minus km x od t. Takiej funkcji szukamy. Musimy znaleźć taką funkcję, która będzie spełniać dokładnie tą równość. I okazuje się, że to nie jest, proszę Państwa, trudne zadanie. W ogóle wiemy, czego mniej więcej się spodziewać. No jak spojrzymy na ten rysunek, no to wiadomo, że ciało poleci w lewo, później w prawo, później w lewo i to będzie funkcja taka oscylująca. A znamy takie funkcje, to jest funkcja sinus, na przykład funkcja cosinus. I zresztą też wiemy, że jak weźmiemy funkcję sinus albo cosinus i policzymy drugą pochodną, na przykład druga pochodna z sinusa to będzie minus sinus, druga pochodna z cosinusa to będzie minus cosinus. Proszę sobie to sprawdzić, jeśli ktoś nie jest do tego przekonany. Więc spróbujmy zgadnąć jakieś rozwiązanie tego problemu, które jest tutaj. Pierwsze rozwiązanie, które która przychodzi na myśl, no to spróbujmy x od t równa się a' razy sinus omega t. Na tym etapie a' i omega to są jakieś stałe. Na razie o tym nie myślmy. No i zobaczmy, proszę Państwa, czy to rozwiązanie spełni nam drugą zasadę dynamiki Newtona i opisze nam system, który mamy tutaj narysowany. No to policzmy sobie pierwszą pochodną, dx po dt. Dx po dt często się oznacza po prostu jako x kropką. Pochodną po czasie zwykle oznacza się jako x kropką. Mamy a', pochodna z, tutaj będzie omega, pochodna z sinusa to jest cosinus omega t. To jest dx po dt. Teraz możemy sobie policzyć d kwadrat x po dt do kwadratu. Często to się oznacza jako x z dwoma kropkami. Równa się teraz minus a' omega do kwadratu razy sinus omega t. Ponieważ pochodna z kosinusa to jest minus sinus. No to teraz, proszę Państwa, bierzemy te dx po dt i d kwadrat x po dt i podstawiamy do naszego równania, które tutaj zaznaczam. No to stosujemy. Mamy minus a prim omega do kwadratu sinus omega t równa się minus k podzielone nad m razy x, a x równa się a prim razy sinus omega t. To to jest dokładnie nasze równanie wynikające z drugiej zasady dynamiki Newtona. A prim się skraca, sinus nam się skraca, minusy nam się skracają i dostajemy, że omega kwadrat równa się k podzielone przez m, czyli omega równa się pierwiastek k podzielone przez m. Czyli wiemy, ile się musi wynosić, wiemy, ile wynosi omega. Czyli jeszcze raz możemy sobie zapisać rozwiązanie, które żeśmy tutaj zaproponowali. Równa się a' razy sinus w nawiasie km pierwiastek razy t. Czyli wiemy, że taka funkcja jest rozwiązaniem tego problemu. No ale spróbujmy zrozumieć to rozwiązanie. Co to rozwiązanie opisuje? Zróbmy sobie rysunek. Jeszcze raz. Zróbmy sobie rysunek. Tutaj jest oś x, tutaj jest 0. Tutaj jest 0. No to zastanówmy się, jaka jest wartość x w czasie t równym 0. No sinus 0 to jest 0, czyli w t równym 0 ciało jest tutaj. To jest, proszę Państwa, położenie x od t równym 0, które zwykle się oznacza x0 i to się równa 0. x0 to jest położenie ciała w t równym 0. Czyli w t równym 0 ciało spoczywa w x równym 0 i tu mamy sprężynkę. Dobrze? Co to jest a'? Co to jest parametr a'? Proszę zobaczyć, że mamy a' razy sinus jakiejś funkcji. Funkcja sinus jest od minus 1 do 1, czyli a' jest maksymalnym wychyleniem. Tu jest a', a tutaj będzie minus A'. Czyli wiemy, że zgodnie z tym rozwiązaniem te ciało będzie drgać od minus A' do A', czyli to będzie amplituda drgania. To teraz policzmy sobie prędkość. Policzmy sobie teraz prędkość tego wahadełka, tego ciała, czyli liczymy teraz dx po dt. Dx po dt to równa się prędkość od czasu i to się równa A' pierwiastek k przez m razy cosinus pierwiastek k przez m razy t. To jest, proszę Państwa, prędkość. Jeśli policzymy sobie teraz prędkość od t równym 0, co też oznacza się często jako v0, dostajemy, że to jest a' pierwiastek k przez m. Czyli, proszę Państwa, to rozwiązanie to jest następująca sytuacja. Mamy ciało w t równym 0, mamy ciało w x równym 0 oraz jest jakaś prędkość początkowa. Na przykład oznaczmy sobie tą prędkość jako w tym kierunku. To jest, proszę Państwa, prędkość v0. Czyli to jest ciało, które stoi w zerze i ma nadane jakąś prędkość. To to jest dokładnie rozwiązanie, które jest dane tutaj. Ale ktoś powie, że to nie może być wszystko. No bo na przykład można sobie wyobrazić, że to ciało nie jest w zerze, tylko jest wychylone. Na przykład biorę to ciało, rozciągam sprężynę, nie nadaję początkowej prędkości i puszczam. Puszczam i sprężyna ściąga te ciało i wprawia je w ruch. No i takie rozwiązanie również istnieje. I takie rozwiązanie można zapisać za pomocą funkcji cosinus, jak się okazuje. Już Państwu pokazuję. X od t równa się b' razy cosinus omega razy t. Wcześniej mieliśmy sinus, popatrzmy tutaj. To jest te rozwiązanie. Teraz mamy cosinus. Bardzo łatwo się przekonać, że oczywiście omega to jest ta sama wartość, to jest k podzielone przez m. To jest pierwiastek z k podzielone przez m. Trzeba policzyć drugą pochodną, podstawić do naszego równania, które jest tutaj. Druga pochodna po x równa się minus k podzielone przez m razy x i przekonać się, że omega to jest dokładnie ta sama wartość, co poprzednio. Policzmy sobie prędkość dx po dt, prędkość w czasie równa się b' razy omega. I tutaj teraz jest znak minus, bo pochodna z kosinusa to jest minus sinus, sinus omega razy t. No i teraz widzimy tak, że x od t równym 0 równa się x0 równa się cosinus 0 to jest 1 równa się b'. V od t równym 0 równa się v0 równa się pochodna sinus w 0 jest 0, czyli to jest 0. Czyli teraz mamy następującą sytuację. Sytuację mamy troszeczkę inną teraz. Teraz ciało jest w czasie t równym 0, tutaj mamy 0, ciało jest wychylone do b'.
B'. Załóżmy, że B' jest większe od 0. Czyli w t równym 0 sprężyna jest rozciągnięta, proszę Państwa. Sprężyna jest rozciągnięta. Tutaj jest wartość x0. Ale też mamy, że v0 równa się 0, czyli nie ma początkowej prędkości, czyli rozciągamy sprężynkę, nie nadajemy prędkości i ją puszczamy. I oczywiście sprężynka zaczyna pracować i ciało jest wprawione w ruch. To jest, proszę Państwa, drugie możliwe rozwiązanie. Ale ktoś powie, ale to nie jest wszystko. No bo przecież mógłbym tylko troszeczkę sprężynkę rozciągnąć i nadać jej na przykład prędkość. I to nie jest ani to rozwiązanie pierwsze, ani rozwiązanie drugie. Więc proszę Państwa, pora teraz wskazać rozwiązanie ogólne. Ja tu nie chcę wchodzić w teorię równań różniczkowych, ale myślę, że nie zaskoczę Państwa, jeśli powiem, że ogólne rozwiązanie to jest suma rozwiązania pierwszego i drugiego. Więc proszę Państwa, rozwiązanie ogólne tego problemu jest następujące. Pierwsze rozwiązanie, sinus omega razy t, dodać drugie rozwiązanie, cosinus omega razy t i omega równa się pierwiastek k przez m. To jest, proszę Państwa, ogólne rozwiązanie oscylatora harmonicznego w jednym wymiarze. Mogą się Państwo bardzo łatwo przekonać, wystarczy policzyć drugą pochodną, podstawić do równania Newtona i przekonają się Państwo, że to jest rozwiązanie. W pewnym sensie jest oczywiste, bo druga pochodna sumy to jest suma drugich pochodnych i to w zasadzie jest oczywiste, że to jest rozwiązanie, ale proszę się upewnić, policzyć drugą pochodną, podstawić i wszystko będzie działać. Zastanówmy się teraz, co to są te parametry A' i B'. Policzmy sobie najpierw prędkość. Prędkość, czyli dx po dt. Czyli mamy, że to jest A' razy omega razy cosinus omega t, bo pochodna sinusa to jest cosinus, minus B' razy omega razy sinus omega t. To jest prędkość naszego ciała. Zobaczmy, co się dzieje w czasie t równym 0. W czasie t równym 0 x0, czyli x w czasie t równym 0 równa się. Idziemy do rozwiązania na x, sinus 0 jest 0, równa się b'. Cosinus 0 jest 1. Co się dzieje z prędkością? V0, czyli prędkość w czasie t równym 0. Sinus jest 0, zostaje nam cosinus, równa się a' razy omega. Czyli mamy, że a' równa się prędkość w czasie 0 podzielone przez omega. Czyli możemy sobie jeszcze raz przepisać nasze rozwiązanie.
I mamy x od t równa się a' to jest prędkość w czasie 0 podzielone przez omega razy sinus omega t dodać b' to jest x0 razy cosinus omega t. I to jest jeszcze raz nasze ogólne rozwiązanie oscylatora harmonicznego. I teraz mamy dwie stałe w tym rozwiązaniu. Mamy v0 i x0. V0 to jest prędkość w czasie t równym 0, x0 to jest położenie w czasie t równym 0. I widzą Państwo, że teraz jest to ogólne rozwiązanie, bo mogę podać dowolne położenie na początku i dowolną prędkość mogę podać na początku. Więc i to, co mam tutaj zapisane, to jest najbardziej ogólne rozwiązanie tego problemu. No dobrze, teraz myślę, że powiem kilka słów, czym jest te omega. Już znamy dokładne rozwiązanie tego równania. Każdy sobie może teraz narysować w jakimś programie dla dowolnego x0 i dla dowolnego v0 oraz znając k oraz m, każdy sobie może narysować to rozwiązanie, jak ona się zmienia w czasie. Ale zastanówmy się teraz, czym jest omega. Co to tak naprawdę jest omega? Dobrze to zrozumieć. Narysujmy sobie na przykład cosinus omega t. Tutaj niech będzie omega t, a tutaj rysuję cosinus omega t. Więc tak, przypominam, że 360 stopni to jest 2pi w radianach. 180 stopni to jest pi w radianach. 90 stopni to jest pi drugie radianów, prawda? I teraz omega t będziemy wyrażać w radianach. Funkcję cosinus będziemy wyrażać w radianach. Tak, jeżeli t jest równe 0, no to funkcja cosinus, może najpierw narysuję tą funkcję. Tutaj mamy funkcję cosinus, ona wygląda jakoś tak. W czasie t równym 0 cosinus 0 jest 1. Tutaj mamy 2pi. Tutaj mamy 2pi, czyli 360 stopni. Tutaj mamy pi. Tutaj mamy pi drugich. Tutaj mamy 3 drugie pi. Teraz tak, jeśli omega t jest równe 2pi, to funkcja cosinus zrobiła pełen cykl. Wyszła od jedynki do minus jedynki i z powrotem do jedynki, prawda? No bo funkcja cosinus jest od minus 1 do 1. Czyli jeśli omega t jest równe 2pi, to w tym czasie funkcja cosinus zrobiła pełen cykl. I taki czas nazwiemy okresem. Czyli jeżeli omega t równa się 2pi, to funkcja cosinus zrobiła pełen cykl. Czyli mamy, że omega równa się 2pi podzielone nad t oraz t równa się 2pi podzielone nad omega. Jeszcze raz. Duże t to jest czas potrzebny, aby ta funkcja cosinus zrobiła pełen cykl od jedynki do minus jedynki do jedynki. To jest wtedy, gdy omega t równa się 2pi. Ok? Myślę, że to jest dość jasne. Może sobie jeszcze narysujmy, jak to wygląda z punktu widzenia sprężynki.
Mamy oś x, mamy oś x. Tutaj jest 0. To tak, w czasie t równym 0 masa jest tutaj. To jest w czasie t równym 0. Kosinus jest 1 i wychylenie jest w prawo. To jest w czasie t równym 0. Tutaj może sobie zapiszmy omega t równym 0. Teraz, jeżeli omega t jest równe pi, to sprężynka jest w zerze, no bo wtedy jesteśmy w pi pół. To jest sytuacja omega t równa się pi pół, no bo kosinus pi pół jest 0. Następnie wchodzimy tutaj, jesteśmy gdzieś tutaj. To jest omega t równe pi. To jest omega t równe pi, no bo kosinus pi jest minus 1. No i proszę Państwa, mamy następną sytuację. Tutaj mi troszeczkę zabrakło miejsca. Dla 3 drugiej pi jesteśmy tutaj i dla 2pi wracamy do punktu wyjściowego. Czyli omega t równa 0 jesteśmy najbardziej w prawo, omega t równa się pi jesteśmy najbardziej w lewo i później omega t równe 2pi znowu wracamy do pozycji po prawej. Czyli mamy nasz wzór na okres. Okres to jest po prostu 2pi podzielone nad omega, a omega to jest po prostu 2pi podzielone nad okres, gdzie okres to jest czas potrzebny na wykonanie pełnego cyklu. I być może Państwo pamiętają, że omega pojawiało się w ruchu po okręgu. W ruchu po okręgu omega to była prędkość kątowa. To była ile radianów robimy w ciągu sekundy, a duże T, czyli okres, to był czas potrzebny na wykonanie pełnego obrotu. I tutaj mamy bardzo podobną sytuację. Omega to się nazywa częstość kątowa, albo częstość kołowa, albo pulsacja niekiedy się nazywa, a duże T to jest czas potrzebny na wykonanie pełnego cyklu. Nie pełnego obrotu, tylko pełnego cyklu, czyli ciało idzie od prawa do lewa i do prawa z powrotem. No dobrze, proszę Państwa. Czyli <clears throat> możemy sobie jeszcze raz zapisać nasze ogólne rozwiązanie, bo chciałbym przedstawić to rozwiązanie teraz w troszeczkę innej postaci. Mamy tak. Ogólne rozwiązanie jest a' sinus omega t dodać b' cosinus omega t. Teraz dowiedzieliśmy się, że a' to jest nic innego jak prędkość początkowa podzielona przez omega, b' to jest położenie początkowe, a omega jest równe pierwiastek k przez m, a okres, czyli czas potrzebny na wykonanie całego cyklu, jest 2pi podzielone przez omega, czyli okres równa się 2pi pierwiastek m przez k. To jest, proszę Państwa, wzór na okres oscylatora harmonicznego. Jak Państwo się zastanawiam, jest to wzór dość intuicyjny. Jeśli masa jest bardzo duża, no to ona się niechętnie będzie ruszać i ten okres będzie duży, po prostu długo, dużo czasu zajmie, zanim to ciało poleci od prawa do lewa i z powrotem do prawa, prawda?
Teraz jeśli k jest bardzo duże, czyli jeśli sprężyna jest bardzo mocna, no to ona mocno szarpnie to ciało i momentalnie zrobi ten jeden cykl, czyli wtedy okres będzie mały. Czyli rzeczywiście okres powinien rosnąć jak m, a powinien się zachowywać jak 1 przez k, czy w tym przypadku pierwiastek. No dobrze. To to jest nasz ogólny wzór. I proszę pamiętać, że w takim rozwiązaniu takiego problemu, jak jest tutaj, no muszą pojawić się zawsze dwie stałe. W tym przypadku A' i B'. Dlaczego? No bo musimy znać położenie początkowe i musimy znać prędkość początkową. Teraz na ogół to rozwiązanie ogólne zapisuje się w troszeczkę innej postaci. Ja teraz Państwu pokażę, jaka jest postać troszeczkę inna. Postać jest następująca. A, już nie A', tylko A, sinus omega t dodać phi. W tym przypadku A to jest amplituda, to jest maksymalna wartość x, co jest oczywiste, bo sinus zmienia się od minus 1 do 1, więc maksymalna wartość x będzie od minus a do a, a phi nazywa się fazą. Możemy sobie teraz policzyć, ile się równa x0, czyli x w czasie t równym 0 i to się równa a sinus phi. Teraz możemy sobie policzyć prędkość od czasu. Prędkość od czasu to jest a razy omega razy cosinus omega t dodać phi i dostajemy, że prędkość w czasie t równym 0 to jest po prostu a omega razy cosinus phi. Czyli tutaj mamy wzór na x0, tutaj mamy wzór na v0. Czyli i stąd można dostać a i naszą fazę. Ale już tutaj nie będę robić, ponieważ nie chcę tutaj skupiać się na dyskusji fazy. Chciałbym tylko przekonać Państwa, że to rozwiązanie, które mamy tutaj, że to rozwiązanie, ono jest identyczne z tym, które mamy wyżej. I to można się natychmiast przekonać. Zapiszmy sobie znany wzór ze szkoły średniej. Alfa dodać beta równa się sinus alfa, cosinus beta dodać sinus beta, cosinus alfa. Czyli mamy znany wzór ze szkoły średniej. No i zastosujmy to do naszego x od t. X od t równa się a razy, no i piszemy sinus omega t razy cosinus phi dodać sinus phi razy cosinus omega t. Czyli możemy sobie teraz to zapisać tak. Mamy a razy cosinus phi razy sinus omega t dodać a razy sinus phi razy cosinus omega t. Co to jest to? A razy cosinus phi pojawia się w tej linijce, czyli a razy cosinus phi to jest nic innego jak v0 podzielone przez omega. A co to jest a razy sinus phi? A razy sinus phi pojawia się tutaj, a to jest nic innego jak x0.
Czyli widzą Państwo, dostajemy dokładnie to samo, co mamy tutaj. To jest dokładnie ten sam wzór. Podsumowując, oscylator harmoniczny przedstawiony na tym rysunku, gdzie mamy siłę proporcjonalną do K i X, gdzie K to jest współczynnik sprężystości, oraz po zapisaniu drugiego prawa dynamiki Newtona i następnie rozwiązując to równanie, dostajemy najbardziej ogólne rozwiązanie dane następującą postacią, że to jest A równa się A razy sinus omega t dodać phi, ok, gdzie omega równa się pierwiastek k przez m, a okres równa się 2pi pierwiastek m przez k, gdzie okres jest to czas potrzebny na wykonanie jednego pełnego cyklu. I to jest najważniejszy wzór z dzisiejszego wykładu. Dziękuję.